Hej, cześć, witajcie w kolejnym odcinku z Subnautiki. Dzisiaj jeszcze tak do końca nie wiem co zrobimy, ale trzeba byłoby ruszyć tą fabułkę. Więc na początek może zobaczmy, bo to jest pięćset metrów pod ziemią, więc zbytnio się tam nie udamy, mi się tak wydaje. Ale jest jedna rzecz, do której możemy się udać. W sensie, bo chciałem trochę pozbierać materiałów, wiadomo, bo najpierw trzeba zrobić chip wyświetlacza sterowni, a potem można, to i to by można było zrobić. A w sumie wszystko mógłbym zrobić w tej chwili. Szkoda, że nie mam tutaj takiego, żeby to zaznaczyć sobie, więc potrzebuję chip komputerowy magnetyt. Potrzebuję rudę miedzi magnetyt. Dobra, czyli głównie się magnetyt, tylko ja mam mało magnetytu. Yy, to może zacznijmy od, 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 od. Najpierw zacznijmy od chipu. Dlaczego? No bo ja już sobie będę to skan- jak to się będzie skanować, to będę to widział u siebie jakby na monitorze. W sensie będę to po prostu widział na ekranie i to mi ułatwi potem szukanie wszystkiego. Więc chip, dwa korale, jedno złoto, jeden miedziany przewód, wszystko mam, widzicie? W ogóle sobie tu ładnie posegregowałem. Ładnie posegregowałem sobie, więc tutaj wszystko mam. Dwa korale, tam jedno złoto chyba było, co nie? Nie pamiętam już dobrze. Magnetyt też się może przydać i miedź. Zaraz zobaczymy, czy się uda to wszystko. Czy to wszystko wystarczy, prawda? Okej, i jest. Mamy nasz chip komputerowy, dzięki czemu będziemy mogli się udać w tej chwili do naszej sterowni skanującej. Ona jest tutaj, tak. Trochę, trochę się jeszcze gubię, bo jak wiecie, no nie gram zbytnio poza, poza nagraniami. Yy, Okej, czyli potrzebuję to. Pięknie, ładnie. I mam, dobra. I w tej chwili możemy iść coś sobie zeskanować. Galereczka na razie nie chcę. Wiadomo, co każdy chce. Niestety tego tutaj nie mam. Rafu, grzbiet, osad soli, kwarc, jajko, bryła piaskowca. To można skanować, bo to ciekawe rzeczy wylatują. Bo ja bym chciał sobie potem zbudować moduł zwiększenia zasięgu sterowni. Ok, mamy coś już, więc po prostu ja sobie tutaj wyjdę. Jeżeli ktoś nie ma tego na przykład, bo może tak być, że ktoś może nie mieć, to ja polecam wam y, drony puszczać, a potem wracać, wrac, y, wracać w te miejsca, bo drony mają te swoje znaczniki. Dobra. Pierwsza rzecz jest tutaj, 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 ok. Pierwszy jest tutaj. Trochę mi się przypomina Below, Below Zero. Dobra, mamy złoto. Taki trochę mi akurat niezbyt przydatny w tej chwili surowiec, ale może w przyszłości na coś mi się przyda. No tak, więc ja sobie to pozbieram trochę i zaraz się widzimy, bo to nie ma sensu, że chciałbym dalej, jak to wszystko zbieram. Szczególnie, że jest tego już coraz więcej.
Dobra, wpadłem teraz na taki genialny pomysł, żeby sobie jeszcze to postawić. Więc na razie mamy to, potrzebuję trzy tytanu. Ja nie mam nic tytanów, nie? Nie mam, ale mam za to, będę miał chip komputerowy, gdyż miedzi mam sporo. Sporawo, sporawo miedzi. Dobra. I co potrzebuję? Bo potrzebuję chip komputerowy, miedziany przewód. Kurczę, może jednak nie starczy tej miedzi. Mam trzy tylko. Dobra, nie, starczy, dobra. Potrzebuję wszystkie, całe moje zapasy wykorzystać. Więc też się może, potrzebuję tak, miedziany przewód, żeby zrobić to. Żeby próbkę. Zaraz wracam. Dobra, jestem z tą próbką korala, sobie wyłączę tylko na szybko, tak jedna około jak zawsze. Wyłączę sobie to, bo mnie trochę już denerwuje. I teraz pytanie jest jeszcze jedno, bo tutaj zebrało mi może... Jest, tego będę potrzebować. Yy, to jeszcze nie jest. O właśnie, zniknęło. Dobra, to będzie mi skanować, to mi się bardziej przyda w tej chwili. No tak sobie pomyślałem, bo wtedy nie znałem, tak sobie poleciałem szybko jakichś surowców szukać. Ale zapomniałem niestety naładować moich baterii. I ja potrzebuję sobie teraz naładować moje baterie. Wyposaż, wyposaż. Pięknie. No na zero mi weszło, więc sobie ze skanera po prostu wziąłem. A skaner to też jest potrzebna rzecz, wiadomo. Dobrze, więc czego ja potrzebowałem? Ja potrzebowałem tak. Chipa komputerowego, tytanu, miedzianego przewodu. Dobra, tytan, miedziany przewód. Dobra, no zróbmy sobie na razie wszystko powoli. Chip komputerowy. Ok. Miedziany przewód i tytan chyba tam był trzy. Miedziany przewód i tytan. Tytan, gdzie miałem tytan? Tu miałem. Chyba wszystkie trzy były potrzebne akurat, tak mi się wydaje. Pięć. Tak. Bardzo ładnie, dobra i to dopiero początek, prawda? Bo to jest nasze... Czekajcie. Czekajcie, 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 czekajcie. Nie, dobra. Na pewno? Nie, dobra, bo myślałem, że ten, że już to zrobiłem, tak w sumie bez sensu, ale dobra. Mam tutaj jakieś moduły, prawda? One mi się przydadzą na później. Szczególnie, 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 szczególnie... Może nie jest... Ten tylko głębokościowy, jest jakiś głębokościowy. Głębokościowy się chyba gdzie indziej robi w ogóle, ale to też mi się przyda do Prawna, wiadomo. A w tej chwili jeszcze wyruszę na szybką, krótką, szybką, krótką. No, na, na podróż po zęby Stalkera, więc też wiecie mi przy okazji, jak znaleźć te zęby, tylko wiadomo, nie każdy ma sterownię skanującą. Więc jest też na to jakiś sposób, tylko jakiś powolny. Ja odkryłem na to, że trzeba blisko Stalkera latać i, dawać, i czekać, aż on podniesie, podniesie tytan. Tylko tak jak mówię, to jest powolny, dobra. Tak jak zwykle zapomniałem. Chodź tutaj, siema. To nie twój biom. E, zapomniałem opróżnić sobie wszystkiego, co mogłem, czyli zostawi-, zostawić po prostu w skrzynkach połowę ekwipunku. O, tak jak widzicie, tu jest jakiś tytan, czyli pewnie przy podnoszeniu z, z, ząb stracił swój oko. Dobra, siema. Stalkero. Okej, czyli to jest jakiś kawałek wraku. Czy ja tu nie byłem czasami? Byłem tutaj. Znaczy mi się wydaje, że tu byłem, do końca nie jestem pewny, ale mi się wydaje, że tu byłem. Więc nie chcę mi się na razie to sprawdzać, a tu jakiś znowu ząb. Czy coś za mną? Nie, chyba cię nie ma za mną. Jeśli nie to, żebyś mi tam coś, coś robił, no trochę mnie niby tam atakujesz, ale to jest praktycznie nic. Siema. Straciłeś ząb? Nie, nie straciłeś. Więc tak jak widzicie, możecie, i to jest super, bo w sumie ten składnik, ten surowiec, znaczy surowiec, no ile można nazwać ząb surowcem, no w tej grze niby można, bo on jest potrzebny. No to ten surowiec jest odnawialny, jeżeli tak na to patrzeć. No bo one, te zęby regenerują się u nich jakimś magicznym tym. Dodatkowo te, tych stalkerów jest nieskończenie wiele. Chyba. Mi się wydaje, że one się cały czas respią. Tak, znaczy jak się zabije, to się respią i tak dalej. Że nie jestem do końca pewny, jak działa mechanika respienia się tu przedmiotów. O ile jeszcze, znaczy mobów bardziej niż przedmiotów. Yy, szczególnie takich mniejszych jak stalker, jak te ryby. Wydaje mi się po prostu, że jeżeli odpłyniemy z jakiegoś miejsca, tak technicznie, ale to nie, nie, nie bierzcie tego jak, na jakiś pewniak. Po prostu wydaje mi się, że... Ile mam jeszcze jeszcze? Dobra, już nie mam. Wydaje mi się po prostu, że jeżeli się gdzieś oddalimy, to to miejsce jest jakby off, że nic się nie dzieje w tym miejscu. I yy, oprócz tam wyładowywania się rzeczy, jeżeli mamy jakąś bazę czy coś. I yy, potem jeżeli przychodzimy, to ono się jakby re- generuje na nowo razem z tymi wszystkimi mob- mobkami. Nie jestem tego pewny, czy tak działa. Może tak działać, no bo raczej chyba nikt nie zebrał wszystkich ryb stąd. I te ryby się jakoś muszą respić, czy może mają jakieś cykle respienia się co parę sekund, czy co parę minut, no to też to nie wiem, nie powiem. Więc, więc to takie, takie moje tylko przemyślenia luźne. Dobra, co my potrzebujemy? Bo ja te zęby zbierałem. Ja bym kolejną szafkę w ogóle zrobił. Czy mam jakiś tytan? No właśnie, bo to może być problem. Taki podstawowy surowiec nigdy go nie ma. Dobra, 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 na chillku. W ogóle to jest super sprawa, widzicie to? Mam tutaj swoją fabrykę, znaczy fabrykę. To nie fabryka jest, to jest... Dobra, wsadźmy jeszcze na szybko to srebro. To jest farma taka. Dobra, złoto. Srebro było chyba tutaj. Tak, tu jest srebro. O, i magnetyt jest. Jeszcze jeden. No i gdzie ja mogę zęby teraz postawić? Gdzie mam miejsce? Tu, o, tu, dobra, tu mogą być zęby. Ja to, dobra, inaczej. To mi się bardziej przyda niż to, więc to po prostu sobie wywalę. Albo też myślałem o tym, żeby stworzyć bioreaktor, tylko no nie ma zbytnio miejsca. W sensie tu mógłbym jeden posadzić, ale to jest za dużo miejsca, więc... Dobra, na razie wywalę, to tam się będę martwił.
To ja tam się będę martwił. Dobra, wywal mi to. Okej. I... Bo ja coś chciałem sobie zbudować, tylko nie wiem co. Wszystko chciałem zbudować. Naj, najlepiej. Postawmy sobie jeszcze, jeszcze, jeszcze to. Yy... Upuść. Nie, to jest upuść. Nie, nie, nie. Ja myślałem, że to się roztworzy. Nie, pod jedynkę mi się przypisało. Kiepsko. Teraz ja muszę jeden, na dwójce miałem zawsze skuter, trójka to był skaner, czwórka to było narzędzie naprawcze i piątka może być to. Dobra, wchodzimy sobie. Co ja potrzebuję do mojego... O, możemy sobie zrobić platformę. Fajnie, fajnie. Areożel, szkło emaliowane, sztabka plastali, diament razy dwa, ołów razy dwa. Dobra, to jak mówię, ja sobie jeszcze pozbieram na razie te surowce. Ja się mogłem to w sumie gdzie indziej sprawdzić. Ja sobie pozbieram na razie te surowce i znowu widzimy się za chwilkę. No w ogóle przypomniał mi się teraz to takie cięcie, takie cięcie, nie cięcie, że ja mam tytan tutaj. Ja mam tytan tutaj. Więc jak widzicie, jest tytanik yy, w tym, w Simofie. Miałem trzy T T T. cztery, przepraszam, cztery miałem te wraki, kawałki wraków. Dobra, gdzie ja to mogę wsadzić? Gdzie mam miejsce? Tu mam miejsce trochę. Takie rzeczy trochę śmieciowe, dobra. Widzicie, jest tego trochę. O, teraz widzicie, jest tego trochę. I jest git. Bo ja potrzebuję nowej szafki, to nie? Więc w ogóle bym sobie zrobił magazyn, tylko to jest, tak jak mówię, wszystko to jest taka kwestia długoterminowa patrzenia pod ten sposób. Dobra, jednak by mi się przydało mieć pod piątką w tej chwili. Lepszym pomysłem jest to mieć pod piątką. Gdzie ty jesteś? Gdzie ty? Nie, to nie ma ciebie tutaj, tylko jest tutaj, o. Albo dużą szafkę też zbudować. To też jest jakiś pomysł, tylko ona zabiera więcej miejsca. I tu bym sobie wsadzał cały tytan. Dziękuję. Tytan. Mam gdzieś jeszcze tytan? Tak, dobra. Jest tytan. Mamy tytan, wsadzamy tytan. Mamy... Co my tu mamy? O, o, to byśmy sobie mogli wsadzić. Tutaj srebro jest pewnie zapełniona, szafka na srebro. Złoto tutaj, na srebro zapełniona, bo jakby inaczej. Możemy użyć jednej apteczki. To przełożyć. Nie, apteczka wracaj tam, gdzie miałaś wrócić. Palni... A, bo to jest ten, co znalazłem. Dobra, magnetyt, więc srebro możemy odłożyć. Apteczkę bierzemy. Szafka, szafka. Tak, ja wiem, że tak się nie zużywa to apteczki, ale cicho. To nie jest profesjonalny poradnik. Dobra, tak jak mówię, zbieramy sobie tytan.
Dobra. Krótka wyprawa, no bo też miejsca nie mam bardzo dużo. Ale zawsze trochę jest. Bym jeszcze postawił jedną, jedną rzecz, ale to też, jak mówię, wszystko później. Trochę złomu zebrałem, w sumie to niedużo. Ale się cieszę, to tytanu trochę będzie. I będziemy mogli zrobić sobie potem sztabkę plastali. Którą, o, ząb emaliowany, o, sztabkę tytanu. To mi się przyda. A coś tam nie wiem na co, ale mi się przyda. Więc sobie od razu możemy wsadzić. W ogóle sprawdźmy sobie, jak zrobić tutaj nasz kostium. Kombinezon PRAWN. Nie moduł, tylko kombinezon. Gdzie tu jest? O, jest, dobra. Sztabka plastali razy dwa. Szkło emaliowane, aerożel. Właśnie, co do tego, ja sobie chciałem rozsiać. Prawda? Chciałem sobie rozsiać. Yy, tu, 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 ciebie, galareciak. Tak, wiem, że zniszczyłem, ale chciałem wiedzieć, ile najwięcej to dostanę. No, galareciak to jest taki jeden z bardziej potrzebnych składników. W tej chwili jeszcze możemy. Co drugiego może? Dobra. I mamy nasz galareciak, który sobie będzie powoli rósł. W ogóle potem można byłoby zrobić całą farmę galareciaków, ale nie wiem, czy to jest aż tak potrzebne. Dobra, nasz tytan mam. Mam to sobie tu wsadzę. I jeszcze mam... Oj, dlatego zawsze sobie w tą prawą dawałem, bo szybciej się wychodziło, ale dobra. No. Też to mogłem sobie spakować trochę, nie pomyślałem. Dobra. No, sztabka plastali będzie robiona. No i dwa, cztery, osiem, to dwa. Trochę czasami mnie irytuje ten ekwipunek, jest za mały. Nie wiem, jak dla was, możecie to się podzielić w komentarzu. Dla mnie ten ekwipunek jest troszeczkę, troszeczkę za mały. Gdy wyłączmy sobie tą na razie to, bo nie przyda mi się w tej chwili. A pobiera energię niepotrzebnie.
Seek fluid intake immediately.
No jasne, uzupełnienie płynów. Ja też zawsze tak robię.
Vital signs stabilizing.
No i się to rozsiewam. No, mamy, dobra. Dobra, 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 mamy naszą tutaj sztabkę. Nie, mamy dwie, dobra. Mhm. Gdzie ty mi tu uciekłeś? Gdzie ty mi tu uciekłeś? Tu jesteś. Areożel. Jak zrobić areożel? Lit jeszcze, dobra, areożel.
Rubin, dobra, czyli galareciak się przyda, rubin też by się przydały. Lit, lit, lit. Lit, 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 rubin by się przydał. Mam rubiny. Dobrze, że mam, trochę zebrałem. Zebrałem to mam. Tytan, tytan, dobra. Aha, bo to dwa razy sztabka plastali. Kurczę. No to się jeszcze przyda zebrać tego. Dobra, jestem z łupami. Łupami? Tak, z łupami, dobra. Jestem z łupami, więc szybko się zabieramy za przekształcenie to, tego złomu w tytan. Dobra, nasza pla- sztabka plastali druga jest zrobiona. Czy my potrzebujemy coś jeszcze? O, areożel. Jak się robiło areożel? Ktoś pamięta? Galareciak rubin potrzebujemy razy dwa. Dobra, zostawimy sobie na razie jedną sztabkę plas, e, sztabkę tytanu. Weźmiemy sobie nasz rubin. Raz, dwa. Szkoda mi tych rubinów, bo jest, nie jest tak łatwo, o, już urosły, znaleźć. To wystarczy pod areożel? Tak, raz. Wziąłem nowa rzecz, dwa. Chyba że już miałem, ale nie kojarzę, żeby do Simofa było potrzebne. Co jeszcze? Szkło emaliowane. Potrzebuję zwykłe szkło razy, razy, razy ileś, żeby zrobić... A, jeden szkło. Ile tego? Jedno, dobra, myślałem, że dziesięć, dobra. Nie, do Simofa, nie do Simofa, tylko do cyklopu było potrzebne chyba dziesięć. Dobra, dawaj mi kwarc, yy, dobra. Wreszcie na coś, na coś te zęby przydadzą. Szkło. Jeszcze jeden ząb na razie, wiadomo, ale zawsze, zawsze jakoś to powoli. Będzie przydatne coraz bardziej. I diament ołów razy dwa, obydwie rzeczy. Mam na szczęście. Raz, dwa. Ołów, raz, dwa. E, mam przy sobie, mam przy sobie, idziemy. To jajko jest niepotrzebne, w sensie nie wiem, czemu ja mam. Za dużo. Na piątkę sobie dam, bo piątka to jest u mnie taki... Tak jak pewnie większość z was wie, piątka jest u mnie takim technicznym, że jeżeli coś potrzebuję na szybko, to, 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 to myślę, że mogę na tym ten, to sobie zmieniam na piątkę. Pierwszy. I cyk, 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 robimy naszego prawna. Pojazdy.
It is normal when first piloting a prawn suit to feel a sense of limitless power.
Prawn! Zrób się, praunie.
Prawn operators receive weeks of training to counteract this phenomenon. You will have to make do with self-discipline.
Sium. No, więc mamy zrobionego prawna, jak chcę schować moją konsolę. Dobra, dzięki. Praunie, gdzie ty jesteś? Praunie, nie spadaj. Ty spadasz?
Zbagował się, dobra, nieważne, chyba.
Welcome aboard, Captain.
Eee. Dobra, ee, szybkie zapoznanie, bo nie kojarzę, nie pamiętam już, jak się tym sterowało. Oj, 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 dobra. Ja już widzę, jaki ja błąd zrobiłem. Ja już widzę, jaki ja błąd zrobiłem. Złapię się, co nie? O, ja już widzę, jaki ja błąd zrobiłem. Dobra.
Welcome aboard, Captain.
Ale tu się coś jeszcze pokombinuję z tym, żeby było to lepsze. Ale, ale, ale jestem zadowolony z tego, że mam prawna wreszcie. Ile on ma w ogóle metrów? Też możecie dawać nazwy w komentarzach, jak nazwać naszego prawna. Ile on ma w ogóle metrów? dziewięćset metrów ma możliwość zejścia. dziewięćset metrów. Wyobraźcie sobie mieć dziewięćset metrów zejścia. No się na pewno sobie wyobraźcie, bo większość z was pewnie przeszła już tę grę. Albo jest blisko przejścia. Dobra, musimy... Ja pamiętam, bo ja kiedyś byłem w takiej sytuacji praktycznie bez wyjścia, ale wyszedłem z niej. Więc plus dla mnie. Że właśnie prałnąłem się w takie miejsce, gdzie nie było zbytnio wyjścia i się tak musiałem schodek po schodku... Chwyć, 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 chwyć. Nie, dobra. Fail. Fail, fail, fail. Sorry, ja nie pamiętam już zbytnio prawna. To trzeba na pełnej powierzchni. Na pełnej, na pewnej powierzchni stając, gdy się szybko regeneruje. Jak tu. I wzium. Teraz dolecę, mam nadzieję, że dolecę. Dolecę na silniku. Możecie też napisać, jakie moduły według was są przydatne do tego kombinezonu. W komentarzach oczywiście, no też na Discordzie. Zapraszam w ogóle na Discorda. Ups. Zapraszam w ogóle na Discorda. A w tym odcinku wydaje mi się, że to by było na tyle, bo już trwa trochę. Nie wiem ile, bo w sumie, bo pewnie dużo będzie cięć, na, pe- na pewno będzie dużo cięć. Ale tak jak mówię, zapraszam na Discorda, zapraszam do komentowania, do łapkowania, do subskrybowania. A na razie ja się z wami żegnam. Do usłyszenia. No i cześć.